Projekt Szczypta Dobroci. Jak to się w ogóle zaczęło? Skąd taki pomysł?
To była trochę taka burza mózgów. Stwierdziliśmy, że fajnie byłoby znowu się społecznie zaangażować i zrobić jakiś projekt, który pomoże komuś, jakiejś grupie odbiorców. No i wymyśliliśmy, że może teraz przyjmiemy format zbiórki, bo jest to ciekawy format i to taka rzeczowa pomoc, konkretna i wtedy te pieniądze trafią do osób faktycznie potrzebujących.
Zbieramy na Stowarzyszenie Pomoc Kobietom i Dzieciom. Pomagamy faktycznie najbardziej potrzebującym kobietom, dzieciom, ofiarom przemocy psychicznej, fizycznej, seksualnej, a także ofiarom handlu ludźmi. Stowarzyszenie działa już od 30 lat, naprawdę też bardzo prężnie się rozwija, prężnie już działało, jeszcze prężniej będzie działało z nowym Centrum Pomocy, Ośrodkiem Pomocy, więc tym bardziej warto właśnie ich wesprzeć, naszą zbiórkę wesprzeć, żeby im pomóc.
To jest rewelacja, to jest po prostu jak, no nie wiem, transfuzja krwi, nie? Że ktoś się zainteresuje, że ktoś się zwraca i że to są właśnie młodzi, ponieważ no jakby do nich należy to, co jest przyszłością. Więc bardzo się z tego cieszę, że chcą po prostu nas wesprzeć, ale przede wszystkim jakby, że się zainteresowali tym, co robimy na co dzień, myślę, tą działalnością, która była do tej pory. Bo oprócz tego ośrodka, który prowadzimy, są też panie, które przychodzą i mają porady prawne, mają terapię i to jest tak, że one nie płacą za to, nie? I to jest, myślę, nasze wspólne działanie i młodych, i tych fajnych uczniów, którzy są.
Pomyśleliśmy, że fajnie byłoby tym osobom, które zechcą się zaangażować w naszą zbiórkę, w jakiś sposób podziękować. I wtedy pomyśleliśmy, jak można by im podziękować. No i gdzieś tam w naszej burzy mózgów wysunął się pomysł e-booka kulinarnego, do którego też zaangażujemy rozpoznawalne osoby, osoby medialne, które same będą mogły nagłośnić i zachęcić do pomagania. Między innymi znajdziemy tam przepis Jarosława Juszkiewicza, czyli dziennikarza i lektora uznanego chociażby z Google Maps. Znajdziemy też przepisy pisarki Sabiny Waszut, judoczki Beaty Pacut. Znajdziemy też przepisy producentki filmowej Luizy Skrzek, która jest absolwentką naszej szkoły i była teraz nominowana do Oscara za film Dziewczyna z igłą. Więc naprawdę takie różne osoby. Mamy też siatkarkę Agnieszkę Korneluk, więc to są osoby dosyć rozpoznawalne i też jest piosenkarka Daria ze Śląska. Myślę, że mogą one zachęcić do zapoznania się z ich takimi anegdotkami i smakami dzieciństwa. Pomaganie jest po prostu fajne i jak się już wdroży w to i pomaga się już któryś rok z rzędu i faktycznie bierze się udział w tych olimpiadach Zwolnieni z teorii, realizuje się projekty społeczne, to napędza i daje taką motywację, po prostu takie pozytywne myślenie. I myślę, że to jest duża inspiracja pracować z ludźmi, którzy potrzebują tej pomocy, ale też są bardzo za tą pomoc wdzięczni.
Czercie, Liceum Ogólnokształcące, Chorzów niech żyje. I to jest też fajne, że ludzie mają otwarte serca Że nie tylko jakby jakąś jedną grupę widzą, która jest w telewizji, ale dziś potrafią sobie wyszukać jeszcze ktoś, kto pomaga, bo jakoś specjalnie nie rzucamy się na antenę, więc chapeau bas.
Zbiórka jest przeprowadzona na portalu zrzutka.pl. Wszystkie linki też do zbiórki i do e-booka można znaleźć na naszych social mediach, na Instagramie i na Facebooku Szczypta Dobroci. I generalnie zbiórkę prowadzimy do końca tego miesiąca planowo, ponieważ chcielibyśmy w kwietniu zrobić taki finał tej akcji. Wiadomo, jeżeli będzie miała ona duży odzew, no to dalej będziemy realizować różne formy wsparcia w ramach Szczypty Dobroci na rzecz stowarzyszenia.